Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku przetestujemy lokówkę Hot Tools trzydzieści dwa milimetry. Pytacie nas, jakie lokówki są najlepsze i właśnie dlatego chcemy dla Was przetestować kilka z nich. Lokówka, którą trzymam w ręku, ma bardzo dobre opinie i podobno robi bardzo ładne fale. Sami się dzisiaj przekonamy. Lokówkę ustawiamy na dwieście dwadzieścia stopni, jeśli chcecie mieć mocny i trwały skręt. Przed każdą fryzurą dokładnie rozczesujemy włosy. Ja akurat zrobiłam to moim ulubionym grzebieniem. Następnie włosy spryskujemy lakierem do włosów. Ja najbardziej lubię używać elastyczny lakier do włosów, który nie skleja ich, a pozostają utrwalone i piękne. Zaczynamy kręcić od twarzy. Ja akurat nie rozdzielam nigdy i nie separuję włosów. Wiecie, że przy długich, gęstych włosach trochę czasu się schodzi, więc to jest taki szybki sposób na kręcenie. Pierwsze moje obserwacje to, że jest bardzo fajny, mocny skręt. Na takich długich włosach bardzo ciężko go uzyskać każdą lokówką, więc ta na pewno się fajnie spisuje. Druga rzecz też, włosy ładnie przylegają do tej złotej powierzchni, trzymają się jej, nic się nie ślizga. Dzięki temu, że lokówka jest pokryta złotem, włosy się pięknie błyszczą. Na pierwszy rzut oka takie falowanie może się wydawać trudne, ale jest to kwestia wprawy. Każdy może znaleźć swój własny sposób kręcenia. Jak widzicie, włosy już się ładnie pofalowały. Są fajne, sprężyste, błyszczące, ładnie w dobrym kierunku, więc jestem zadowolona już w tej części, z tej lokówki. Spełnia ona moje oczekiwania, ale jeszcze nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, jak będzie wyglądał efekt końcowy. Do takich włosów jak moje, czyli długich, polecam lokówki z taką długą głowicą. Dzięki temu nawinie się całe włosy i ten skręt będzie jeszcze fajniejszy. Dlaczego akurat lokówka trzydzieści dwa milimetry? A to dlatego, że im cieńszy skręt, tym mocniej się trzyma i dłużej się trzyma. Stosujemy też czasami trzydzieści sześć trzydzieści osiem milimetrów, wtedy fale są bardziej delikatne i nie trzymają się tak długo jak właśnie trzydziestodwumilimetrową lokówką.
Gdy macie już pokręconą jedną część włosów, sprawdźcie dokładnie, czy nie ominęłyście żadnego włoska i wtedy ewentualnie możecie go znaleźć i jeszcze raz pokręcić, albo tutaj od góry troszeczkę też jeszcze można poprawić. Połowa włosów jest już prawie gotowa. Ja mogę już powiedzieć, że bardzo mi się podobają takie fale. Już wiem, że będą mi się trzymały aż do kolejnego umycia. Są fajne, sprężyste, jak widzicie, wszystkie takie ładne, równomierne. No i mają takie, taką strukturę teraz fajną, sprężystą yy, i mi się wydaje właśnie, że to chodzi o tą powłokę i ona właśnie sprawiła, że one są takie fajne. Zaczniemy teraz kręcić w drugą stronę. Pokażę Wam jeszcze dwa inne sposoby kręcenia dla tych osób, które nie potrafią lub ten sposób, którym kręciłam tą stronę, jest trudniejszy. Najprostszy sposób dla osób, które nie potrafią tego zrobić, jest zwyczajne nawinięcie na lokówkę kosmyku włosów. Oczywiście nie bierzemy za dużo włosów, bo wtedy nam się dobrze nie skręci, tylko cienkie pasmo, które przytrzymujemy około dziesięć sekund. Puszczamy i jeszcze sobie tak nawijamy na palec i Wam wychodzi fajna, ładna fala. Możemy też zrobić sposób lokówka do dołu, przytrzymujemy i sobie w ten sposób kręcimy. Widzicie, jak fajnie, równo. Przytrzymujemy tak samo dziesięć sekund, trochę dłużej niż w tym pierwszym sposobie. I wychodzi nam tak samo fajna fala. I jeśli chcecie zobaczyć nasze inne testy lokówek, robiliśmy już w poprzednim odcinku test dwóch lokówek Babyliss Pro i lokówki potrójnej. Możecie zobaczyć, jaki efekt wyszedł w tej i w tej i czy bardziej Wam się podoba może ta lokówka. Wtedy same zdecydujecie, jaki efekt jest dla Was fajniejszy i jaką lokówkę sobie możecie zakupić. Dla mnie na razie faworytem jest ta lokówka. Bardzo mi się to podoba, jak ona robi te fale, nieważne którym sposobem, zawsze one wychodzą super. Fajne jest to, że jeżeli macie włosy przedłużane, taki efekt utrzymuje się aż do kolejnego umycia. Dlatego nie zawsze we włosach naturalnych, jeśli macie niedoczepiane, możecie uzyskać taki świetny efekt. Włosy przedłużane pozwalają właśnie na to, żeby ta fryzura była dłużej piękna i trzymała się aż do umycia. Włosy przedłużane można śmiało kręcić, prostować, farbować. To są włosy cięte z głowy, naturalne, i dzięki temu można wykonywać na niej zabiegi stylizacji. Jeśli nadal zastanawiacie się nad przedłużaniem włosów, zawsze możecie zajrzeć na bezpłatną konsultację do jednego z naszych czterech salonów. Trzy salony są w Warszawie, a jeden salon w Sopocie. Zobaczcie w naszym Instagramie, są tam podane wszystkie adresy, a na bezpłatną konsultację można przyjść bez zapisu. Możecie też dać nam znać w komentarzu, jakie byście chcieli sprzęty przetestować. Wybierzemy wtedy jeden z nich i nagramy dla Was wideo. Dajcie też znać, czy jakieś lokówki bardzo Wam się spodobały, gdy je kupiliście, lub jakieś bardzo Wam się nie spodobały i nie nadają się do włosów. Chętnie poczytamy takie opinie, na pewno nam się przydadzą, żebyśmy mogli powiedzieć naszym klientkom. Tak pokręcone włosy pryskamy ponownie lakierem, aby utrwalić ich skręt, szczególnie tu przy twarzy. Czekamy kilka sekund. Fajnie, jakbyście miały w domu taki szeroki grzebień, wtedy wystarczy rozczesać te fale i robi nam się taka piękna tafla. Uwielbiam ten efekt. I tadam! To jest moja ulubiona fryzura i po prostu kocham tą lokówkę. Bardzo mi się podoba efekt i mogę powiedzieć, że jest to dla mnie numer jeden. Mogę teraz śmiało powiedzieć, że znalazłam swoją ulubioną lokówkę i na pewno będę ją stosowała w domu. Takie piękne fale nie wychodzą każdym sprzętem, więc na pewno będziecie zadowolone używając tej lokówki. Dajcie znać w komentarzu, jakie sprzęty lubicie najbardziej, jakie są Wasze ulubione lokówki, prostownice, a jeśli chcielibyście, żebyśmy przetestowali dla Was wybrany produkt, też o tym napiszcie.